Drodzy Państwo, ja bym tak proponował, jeżeli możemy się na taką konwencję umówić, że bardzo bym Państwa zachęcał do dzielenia się w ogóle wrażeniami, do zadawania wszelkich pytań. Ja mogę zacząć, bo tak zawsze jest lepiej, jak ktoś zacznie, wtedy łatwiej idzie. Ale naprawdę w każdej chwili wystarczy jakikolwiek sygnał, albo nawet bez sygnału proszę mówić, co Państwo mają ochotę powiedzieć, czy to zadać pytanie, czy się podzielić. A ja proszę mi wybaczyć, ty wybacz mi także, Zofiu, że zacznę tak troszkę banalnie, to znaczy od pytania o pomysł na film, ale też od zdradzenia Państwu, że zarówno dziadek twój, jak i babcia byli już bohaterami filmu, który zresztą był na krótkiej liście filmów nominowanych do Oscara. To był film Więzi i to było, że oni już się pojawiali na ekranie, teraz dziadek pojawia się na ekranie ponownie, więc powiedz proszę najpierw o pomyśle na film, a potem jeszcze cię właśnie podpytam, czy to jest łatwiej, czy to trudniej, trochę spoilerując, o co zapytam później.
Tak, więc pomysł na ten film był w pewnym sensie w mojej rodzinie od zawsze. To znaczy, odkąd ja byłam małą dziewczynką, to mój dziadek opowiadał mi historię o dalekiej krainie, którą nazywał Syberią. I opowiadał o tysiącach galopujących koni na stepie, które ujarzmiał dla Armii Czerwonej, bo pracował tam jako koniuch zesłany na roboty przymusowe podczas II wojny światowej. I dla mnie te jego opowieści stały się opowieści tak naprawdę o jego dzieciństwie spędzonym w takich trudnych okolicznościach, stały się też częścią mojego dzieciństwa, no bo ja sobie wyobrażałam te konie, jak byłam mała i mi się wydawało, że to jest... Brzmi to bardzo fajnie, <laughs> ta kraina. I dopiero jak dorosłam, to zrozumiałam, że to nie było... Mój dziadek jest taką bardzo pozytywną postacią, jak widzicie. I on nie opowiadał o tych trudnych doświadczeniach. Wiedziałam, że tam zmarła jego siostra tragicznie. Natomiast dopiero właśnie jak dorosłam, zrozumiałam cały kontekst tej sytuacji, że mój dziadek szukał jakichś takich dobrych wspomnień w czymś, co było piekłem. I on zawsze powtarzał o tym, że chciałby tam pojechać. I nikt nigdy nie rozumiał, dlaczego on by chciał tam pojechać. Bo raczej Sybiracy boją się Syberii, boją się wracać i takie podróże są bardzo trudne emocjonalnie. Kilka lat temu, podczas takiej sytuacji świątecznej przy stole wigilijnym, mój dziadek po raz pierwszy opowiedział o kobiecie, o swojej pierwszej miłości, Zinie, którą był zmuszony tam zostawić, kiedy skończyła się wojna i kiedy wrócił do Polski. I to była taka rzecz, którą on trzymał dla siebie przez 90 lat.
Mimo tych historii, które opowiadał. I wtedy poczułam, że to jest historia na film. Wtedy poczułam, że jest to historia na film. I tak naprawdę no, zaczęliśmy myśleć już o filmie, ale też ja się bardzo bałam, żeby drugi raz nie wchodzić do tej samej rzeki, nie odgrzewać kotletów. I bardzo długo się wahałam z tym filmem, aż w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że jedyny powód, dla którego go nie robię, to jest to, że się boję, że ktoś mi zada takie pytanie, jakie ty mi zadajesz teraz. I to nie jest wystarczający powód, żeby nie robić filmu, który ma potencjał.
A nie obawiałaś się i czy twój dziadek nie obawiał się tego, jak zniesiecie tę podróż pod kątem fizycznym, prawda? Bo to gigantyczne wyzwanie jest dla zdrowego młodego człowieka, a co dopiero dla zdrowego troszeczkę starszego.
Bardzo, bardzo się bałam. Ja się bardzo bałam. I wszyscy mnie przestrzegali też przed tym. Zrobiliśmy wszystko, żeby to było bezpieczne dla dziadka, to znaczy mieliśmy przystanki w tej drodze, mieliśmy codzienne drzemki, ja się nim opiekowałam na tyle, na ile mogę i właśnie ten mój strach przed tym, żeby on, żeby mu się nic nie stało podczas tej podróży, on jest wyczuwalny, wydaje mi się, w filmie i wydaje mi się, że coś tam dodaje i podnosi tę całą historię, bo ten strach przed odchodzeniem jego jest bardzo, bardzo ważnym tematem.
A czy zrobiliście coś takiego, że coś w rodzaju takiej wstępnej podróży, albo na przykład zaplanowaliście sobie dokładnie to, jak będzie to wyglądało i potem jak te plany miały się do realiów, prawda? Bo to często w dokumencie jest tak, że jedno się zakłada, a drugie wychodzi.
Tak, no to jest pytanie, na które wcześniej nie wiem, czy odpowiadałam zgodnie z prawdą, ale Państwu powiem prawdę. Myśmy zdokumentowali tę przestrzeń, to znaczy znaleźliśmy to Karasu, skontaktowaliśmy się z lokalną gazetą, tam lokalna pani dziennikarz nam pomogła, opublikowała zdjęcie, to z którym dziadzio chodził, to jedyne zdjęcie, te dwa zdjęcia właściwie, opublikowała w gazecie i mieliśmy poszlaki, że tam są ci ludzie. Jeżeli nie oni, to wiedzieliśmy, że są tam jakieś ślady i mamy czego szukać. Natomiast dla mnie było bardzo, bardzo ważne to, żeby dać się poprowadzić dziadkowi, mimo tego, że ja wiem więcej niż on. Ja mu się nie przyznałam. Dopiero mu się przyznałam pod sam, sam, sam koniec. I wydaje mi się, że to się udało, że jednak dziadek mi pokazywał tę podróż, a ja musiałam, no jakby musiałam mieć pewność, że jakby w ten okres, kiedy tam będziemy, coś się wydarzy, żeby skończyć film.
Powiedziałaś na początku naszej rozmowy, że miałaś tę obawę, jak dziadzio zniesie podróż, ale to też nie sposób zapytać, że tak z jednej strony nie masz tego problemu, żeby wejść w życie bohatera, bo bohater cię już zna doskonale, wręcz jesteście rodziną. Ale z drugiej strony no jesteś nie tylko rodziną, albo filmowcem. I co w tym jest łatwiejsze, a co jest trudniejsze? To myślę, też jest taki ciekawy wątek, który warto w kontekście realizowania filmu o kimś bliskim poruszyć, co?
No ja tak jakoś zaczęłam od filmu o dziadkach i to odniosło bardzo duży sukces, którego ja się absolutnie nie spodziewałam. I myślę, że nie byłam gotowa też. I w związku z tym wydaje mi się, że w przypadku pierwszego filmu i w przypadku tego filmu też takim kluczem, którym ja się kieruję, to jest moja wrażliwość i moja relacja z bohaterem. Jest to relacja bliska, rodzinna i to mi wkłada podwójną odpowiedzialność na ramiona, bo z jednej strony mam odpowiedzialność wobec ludzi, którzy finansują film, wobec widzów, jakąś swoją odpowiedzialność też osobistą jako reżyser i chcę zrobić jak najlepszy film, wiadomo, a z drugiej strony jestem wnuczką, ich w tym przypadku wnuczką i mam bliską relację z dziadkami, nie chcę ich skrzywdzić. Wydaje mi się, że bardzo ważna jest też motywacja i dlaczego się robi ten film, żeby sobie na to odpowiedzieć. W przypadku Więzi robiłam ten film, dlatego że ja jako dziecko rodziców, którzy się rozwiedli i bardzo z tego powodu cierpiałam, bo oni się nie byli w stanie porozumieć przez wiele lat. Dla mnie to było wzruszające, że moi dziadkowie po rozstaniu zdecydowali się próbować być razem. I ja uważałam, że to jest coś ryzykownego i chwalebnego jednocześnie.
Tylko dopowiem, bo państwo nie znają tego filmu. Tam rzeczywiście historia jest taka, że dziadkowie twoi się rozstają przez chyba 8 lat, jeśli dobrze pamiętam, tak? Dobrze pamiętam, są po rozstaniu, po czym dziadek decyduje, że wraca i babcia go przyjmuje, prawda?
Babcia go przyjmuje, ale nie daje mu zapomnieć. Tak to wygląda. A w przypadku tego filmu to znowu była z jednej strony silna chęć jako wnuczki, żeby pomóc dziadkowi zrealizować to marzenie i wiedziałam, że jeżeli ja tego nie zrobię teraz, to to się nie wydarzy i on nie zrealizuje tej potrzeby swojej tak naprawdę, żeby domknąć ten etap w swoim życiu. A z perspektywy reżysera też uważałam, że to jest No, bardzo dobry pomysł po prostu na film i przekonałam do tego ludzi, którzy dali na to pieniądze, więc to też jest takie, daje mi poczucie, że to nie jest tylko, że ja sobie robię kronikę rodzinną.
To ja mam jeszcze tutaj tylko takie dwa pytania. Po pierwsze, czy było dla ciebie problemem tak myśleć o filmie, że ty też jesteś na ekranie, czyli jesteś i twórcą, i twórcą, i tworzywem?
To jest okropne.
Tak?
No, to jest okropne, bo znaczy to jest trudne i cieszę się, że to zrobiłam, bo wiem, o co teraz proszę moich bohaterów i uważam, że to jest fair, że ja też to zrobiłam. Trudne jest wyjść z tego obserwatora, czyli jakby dokładnie, ale też wiesz, być w sytuacji w relacji,
Komfortu trochę. Mhm.
a nie się zastanawiać, kto tam, co tam operator kręci i czy dobrze kręci.
Mhm.
I też miałam operatora, którego nie znałam za bardzo, ale Grzesiek okazał się, że super, właśnie, że dobrze kręcił, no, ale mógł źle kręcić, a ja bym nie wiedziała.
Mhm.
Dopiero wieczorami sobie wszystko oglądałam po nocy, dlatego z każdym dniem coraz większe wory pod oczami na filmie. I no więc jakby to jest trudne, wymaga właśnie zaufania, ale to, co z kolei tutaj pomogło bardzo, to jest ta bliska relacja z dziadkiem i tego, że ja naturalnie musiałam się nim zająć, ja musiałam mu zakroplić oczy, musiałam mu pomóc, bo on by sobie beze mnie nie poradził i to było naturalne bardzo.